O, tyle czasu planowałam tę wycieczkę, a tu już opóźnienie. Gdzie jest ta fotografka? Nie, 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 nie. Bardzo was przepraszam. Wybaczycie mi? Pewnie nie wybaczyć. A może jednak? Oczywiście. To pomogę ci przy Twilight, jesteśmy ci ogromnie wdzięczni. I Towarzystwo Historyczne Canterlot chcą udokumentować pracę, którą wykonują nauczycielki przyjaźni. Pozwólcie, że was upiększę. <laughs> Au! Hej! Nie chcemy, żeby jakiś włos sterczał, prawda? To są zdjęcia do kroniki historii. A teraz? To wszystko. Pa! Czekaj! Zapomniałaś o Starlight. Jej też zrób fotkę. Dobra. A teraz wybywam stąd. Wiem, że jesteście zajęte. Teraz mam wszystko, czego potrzebuję. <laughs> Tak, no wiem. Ten wspaniały plan dojrzewał już od bardzo dawna. <laughs> O, dziękuję, Applejack. Znam zaklęcie, które pozwoli mi zrobić kopię każdego kucyka. Wystarczy mi tylko to jego zdjęcie i włos z grzywy lub ogona. Oj, to! Dlaczego chcecie skopiować? Ponieważ księżniczka Twilight i jej kumpele kontrolują klejnoty harmonii, najpotężniejszą broń, jaka istnieje w Equestrii. To znaczy, że ty też możesz ich używać i służyć mnie. Wspólnymi siłami zniszczymy Twilight i Sparkle, jej natrętne przyjaciółki. Oczywiście nie zapominam o Starlight Glimmer! Ukradła mi gniazdo. Zbuntowała moich poddanych. Dlatego ja ją ukarzę, odbierając przyjaciółki. I potem ja ją też zniszczę. <laughs> Kiedy posiądę władzę nad klejnotami, zbuduję nowe gniazdo kucyków, jednorożców i pegazów. I będę rządzić jako królowa jak dawniej!